W dzisiejszym filmie opowiem Wam historię, jak razem ze znajomymi jeżdżącymi na street trialu wystartowaliśmy w akcji braci Godziek, czyli w RedBull Bike Part. Pokażemy Wam klipy, które nagrywaliśmy, jak to wszystko wyglądało na etapie nagrywek, no i przede wszystkim finał, bo mamy dzikie karty i właśnie jedziemy do Dawida, do ogródka. Co to było? RedBull Bike Part jedyneczka. Red Bull Bike Part 2. Red Bull Bike Part
Trójeczka.
Red Bull Bike Park 4.
Są i te małe chopki.
Gdzie możemy stawać tu?
Yo!
Czy tam?
Myślę, że możecie podjechać nawet dalej, tam jest dużo miejsca.
Mega dzięki.
Dziękuję.
Nie miałem. Na jajka. Kurde, te kolana to są ze stali chyba. No, chłopcy se nagrabili.
Ale
Jeździmy.
Mogę zawieszenie twoje sprawdzić?
O, to manualka. Cześć, słupek.
Takie trochę ułomne.
Yo!
Piękny obrocik. Żółw.
Pyk. Rano byliśmy w ogródku Dawida, poskakaliśmy do basenu z gąbkami i bardzo fajnie, bo później udało się zlądować trójkę na chopeczce. A teraz jaki jest plan? Zjeść i co?
Ogródek Dawida.
A, i skaczemy w ogródku Dawida z kontenera na samochód Red Bulla. Smacznego, dziękuję nawzajem.
Dawaj!
Dobra,
Na co dzień bym nie założył, ale jako że gdzieś w góry jedziemy, no to wypadałoby.
Siemano, siemano, dzień trzeci z Red Bullem. Jesteśmy w Wodzisławiu Śląskim, na skateparku, który mamy na wyłączność, więc jedno jest pewne, że nie będzie skutów przez cały dzień. Muza gra z Chojraka, jest ekipa, jest piękna pogoda, więc nie pozostaje nam nic innego jak konkretnie dzisiaj pojeździć.
To była największa. No kur... Widziałem.
O!
Palec?
Co? Nie, łokieć się tylko walnął. Prawie doleciałem tam.
Ale powiem ci, energia była. I pewność siebie.
Cyk! Jest!
Au.
I wiesz, nie chciałem się mega już jeździć na moim rowerze.
Kręta.
Wsiadłem na twój, znowu mega zajawa i chęć do życia.
Nie!
No dziwny ten sprzęt.
Ja wiem, że dziwnie.
Nie ma siodełka. Tłucze się jakoś taki niepewny.
Plastik fantastic.
No, carbonare.
Nie ma co płakać, trzeba jeździć, kurwa, czasem.
Tak. Albo połóż coś, albo rękę chociaż.
Podoba mi się. To musi być mega zajawa, jak już umiesz jeździć i faktycznie sobie jedziesz na fejki, na nose manualu albo coś. To musi być super uczucie.
Wziąłem trochę góry. No jak zwykle dętka, no gruby za dużo na śniadanie zjadł. I tak to się kończy.
Pokaż to cięcie. Słyszałem legendy na mieście, że szeroko jest.
Ciemno będzie, ale czekaj. Pa, patera, widzisz? Widzisz?
<laughs> Pół metra.
Jakie cięcie.
Zrobił?
Zrobił.
Co to za pomysł?
Ja chcę zrobić teraz przedłużonego peg graba. Albo najlepiej to by było tak, że wyciągasz w locie
No.
i nie wiem.
Dobry. Ała, ała, kurwa, rzeczywiście. <laughs> Dobra, skąd to lecisz? Z bowla?
Fly outa z bowla.
Dawaj. <laughs> Cyk. Stąd na tą poręcz i...
A jest wysoko.
<laughs> Ale presja jest, jest presja to.
Ratownicy idą, widownia idzie. Mnóstwo kamer. I jeden pan Piotr. Nawet chrabąszcz przyjechał, czy jak on tam miał. Cześć.
Siema.
Bej! Spoko, ja cały. Kierownica czarka po roku, półtorej.
O!
Została wygięta. Przy locie spajna pierdyknęła. Dobry content do internetu będzie, co?
No.
Wiesz co, przeleciałem tego spajna, jakoś skręciło mi kierownicę i chyba ciałem przygniotłem po prostu, albo glebę uderzyła. I pierdut...
Aha, czyli nie wyglebiłeś przez to, że ona ci w powietrzu czy tam przy szarpnięciu odpadła, tylko uderzyłeś o glebę i...
Przy uderzeniu solidnie przygniotłem.
Dobra. Ale fart, że kabel nie urwany.
No.
Cały?
Cały, tak, jak git. Tu mi się coś wbiło, ale to kierownicą lekko tylko dostałem.
Yeah. Juuu.
Aj! Bang!
Stary. Zakończ jakoś ten odcinek. Jak było?
O tak było, kurde, jak ten bar wrzucony.
O nie!
Piąteczka, kończymy ten odcinek. Ja idę jeść, spać i regenerować się. I widzimy się w następnym odcinku. Ben!